Siema, jestem Bizonej, a to jest Stalker Cień Czarnobyla. W poprzednim odcinku dotarliśmy do Roztoka, ale psy mnie ugryzły w łydkę i po prostu odpadłem. <laughs> Dlatego podchodzimy tutaj jeszcze raz do tego miejsca. O kurde! Ale go odstrzeliłem! Up, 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 ała! Jakie skoczne dziady! Co to jest? A ty kurde. Dobra, ja ogólnie bym sobie pobiegł. <laughs> Dalej. Zobaczymy, czy będę mógł wejść, czy znowu mi skraszuje gra. O, w tym miejscu gdzieś mi kraszowała, może nawet za tą linią krwawą? Haha, działa wszystko naprawione, no i to jest to. Takie... O! Nie, nie kraszuj! <laughs> Haha, je, żyje. <laughs> Tam są psy. Co się dzieje, gro? Tu mam gościa, który mnie nienawidzi, bo mam broń, a tutaj jest jakiś chyba przywódca. Ja od niego mogę ogarnąć sobie questa, o ile gra przestanie mi się zacinać. Nie przestanie mi się zacinać. Siema stary. Sierżant Kicenko. Kicenko? Lubisz kicać? <laughs> No dalej, nie zatrzymuj się, na co się gapisz? Przy placówce doszło do jakiejś masakry. Co się stało? No właśnie, tyle krwi. Ktoś rodził? W sensie, to ostatnia fala mutantów, która napłynęła przed zwarciem. Przez 3-4 dni jest cisza, a potem kolejna fala. Gdyby nie my, to nie byłoby baru, nie byłoby powinności. Słucham? To jest straszne. Stanowimy ostatnią barierę na drodze tych popieprzonych mutantów. Wielu naszych tu właśnie pożegnało się z życiem. Chciałbym się czegoś dowiedzieć, potrzebuję zlecenia. O, to jest ciekawe. Masz coś dla mnie? Zlikwiduj legowisko psów. <laughs> Nie ma sprawy, zlikwiduję. Pomimo naszych wysiłków z wysypiska ciągle dostają się tu różne stwory. Pewnie nawet sam widziałeś stado psów na południe od nas. Jeśli je zabijesz, dostaniesz nagrodę. <laughs> Jestem gotów. Chciałbym się czegoś dowiedzieć, to później, to jak wykonam zlecenie. Myślałem, że żeby pousuwać sobie tą kamienną krew, żeby aż tak mocno nie dostawać po dupie, jeżeli chodzi o ujemne procenty do statystyk. Bo mam tutaj kotleta, który daje mi 400 HP. To jakby te dwa połączone razem artefakty, tylko że tutaj dostaję 10%, a tu jak dam te dwa, dostaję 20% na minusie, więc nie mogę na to pozwolić, więc sobie to odłożę do ekwipunku i to sprzedam. Taki jest plan. A my zajmiemy się psiakami, powyszczelamy je i może dostaniemy jakąś ciekawą nagrodę za to. O kurwa, <laughs> a ten skok się pojawił tak kompletnie znikąd. Oho, oho, biegnie, biegnie. O, ja pierdyle! O Boże, aż mi się przypomniał taki inny porąbany, skaczący drań. Z jakąś maską bodajże na ryju. Ha! No i załatwione, proszę bardzo, dwa pieski, cyk, nagroda. <laughs> Oh yeah, takie zlecenia to ja lubię. Łatwizna! Stary, dawaj jakąś porządną nagrodę, no bo będziemy mieli problem, jeżeli tego nie zrobisz. Przyszedłem tu w sprawie zlecenia. Było bardzo trudne. Myślałem, że nie dam rady.
Zlecenie wykonane. Kotlet! Zarąbiste. No dobra, dzięki. Proszę bardzo, czyli mogę sobie dać kotleta, nie grawi, tylko kotleta. I będę miał znowu 20% na minusie. To mi daje co? Minus 10 porażenia prądem i minus 10 porażenia prądem. No to chcę. Chociaż może nawet jeden by wystarczył, nie? Ten co daje mi 73 plus wytrzymałości, to mógłbym nawet zdjąć. No i wtedy wydaje mi się, że tak długo bym biegał. A to jak założę, to minus 20% do zadrapania siły uderzenia. No i nakładki kuloodpornej, czyli to tak naprawdę ten strój daje mi 4% przez to ile tutaj mam tych kotletów. Panie, jest niedziela, panie, co to ma być? <laughs> No dobra, założę to, niech będzie. Popytam go o coś innego. Przy placówce doszło do jakiejś masakry. Chciałbym się czegoś dowiedzieć, dawaj. Pierwszy raz tu jestem. Opowiesz mi coś o tym miejscu? Przed wypadkiem z 1986 to były tereny przemysłowe. Jak widać, niewiele z tego zostało. W piwnicy koło hangaru znajdziesz bar 100 Radów. Zarządza nim miejscowy handlarz, który pełni też funkcję barmana. Jak chcesz zahandlować, pogadać, dostać zlecenie albo usłyszeć najświeższe wieści, to jest właściwe miejsce. Mamy tu też arenę, gdzie możesz walczyć i zarabiać kasę. Niedaleko areny jest baza powinności. Jeśli chcesz do nich dołączyć, idź prosto do bazy, a oni ci powiedzą, z kim masz gadać. Aha, przy okazji, cały teren chroniony jest przez powinność, więc zachowuj się grzecznie i nie noś broni na wierzchu. Jak zaczniesz strzelać, patrol cię szybciutko uspokoi, tak. <laughs> Śmiertelnie. Wspominałeś coś o barze. Możesz mi powiedzieć, gdzie dokładnie się znajduje? W piwnicy za hangarem, zaznaczę ci na mapie. Dzięki za informację. Mówiłeś, że jest tu baza powinności. Jak się tam dostać? Leży niedaleko areny, zaznaczyłem ci na mapie. <laughs> Dzięki. Wspominałeś o arenie, prawda? Gdzie dokładnie jest? Wyjdź z hangaru z pękniętym dachem, a znajdziesz się na wprost niej. Zaznaczę ci na mapie. Dzięki. No dobra, masz jakąś kasę? Nie, okej, możemy pohandlować, nie za bardzo. No dobra, spoko. Co my tu mamy na przykład w tym miejscu, proszę bardzo.
Obawia się rozrostu zombie.
Potrzebuję jedzenia, w ogóle nie mam nic, nie? <laughs> Wszystko zeżarłem. O, co to jest? Schowek, proszę bardzo, pusty. Mogę spać? Ja chciałbym się przespać. Jak się tutaj śpi? O! Nie możesz spać w pobliżu? W pobliżu kręcą się wrogowie? Jak to? Gdzie niby? To jest wróg? Ja ci dam. <laughs> No dobra, to idziemy do tego baru i tyle. Chciałem, żeby przestało padać, było jaśniej, ale mogę sobie pomarzyć. Nie będę wyłączał latarki, będę sobie tak łaził z tym i tyle. No dalej, nie zatrzymuj się, na co się gapisz? Na twój bebech. Masz może jakieś ciekawe informacje? Ci z wolności zaszyli się za starymi magazynami. Szlak by ich trafił pieprzone.
No ale co, dokończ. <laughs> Dobra, a z kimś jeszcze tu mogę pogadać? Chyba nie, chyba nie. No to idziemy. Dam radę tam wejść, czy nie? Dawaj pan noktowizor. A, moje oczy, to jest dzień. <laughs> Mimo że wygląda, jakby była noc.
Potrzebujemy ochotników
O, uwaga, crash?
na niebezpieczne,
A, <laughs> gra się tnie jak normalnie, nieważne kto.
Zainteresowani? Wynoś się stąd, stalkerze.
Nikt raczej, nie?
Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności.
Aha.
Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
Ta, już dołączam do powinności, o ile gra mi się przestanie przycinać. Po prostu tu jest bardzo dużo ludzi dookoła i oni się wszyscy muszą załadować elegancko. Arena! Haha! Chyba, albo apteka.
Lecz dobrze płatne misje.
Nie, raczej nie. Dzień dobry panu, ja przyszedłem tak ogólnie kupić ziemniaki.
Zainteresowani?
Mogę sobie coś tutaj wziąć? Czy mnie zabije, jak wezmę coś?
Stalkerze, jeśli chcecie odpocząć, zjeść, napić się, porozmawiać lub znaleźć pracę,
O? A tutaj coś masz? Uuu, <laughs> nic. Uwielbiam, jak w tej modyfikacji praktycznie nic nie mogę znaleźć w skrzynkach.
stalkerze, dołącz do powinności.
Uuu, a tutaj? Oh yeah, mogę otwierać szafki, ale nic w nich nie znajdę. Witam cię, kolego. Arni. Arni? Uwielbiam cię z Predatora, nie? Wiesz, o co chodzi. <laughs> Okay. Siema, jest dla ciebie nowa walka. Na razie.
Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
<laughs> Mów dalej. Pierwsza walka, co? Twój przeciwnik to ochłap.
Zainteresowani?
Tak jak ty.
Zgłoszą się do baru.
Jest tu z powodu długów i ma dwie opcje. Albo wychodzi i walczy, albo ląduje w najbliższej anomalii. To osaczone zwierzę, więc uważaj. Sprzęt na dziś, pomyślmy. Mam! Dostaniecie po PM-ie.
Anomalie, niebezpieczne mutanty, anarchiści i bandyci.
Dwa magazynki na łeb powinny wystarczyć. Jak go nie dojedziesz, to rzucimy cię psom na pożarcie.
Nic nie powstrzyma twojej wolnego powinności i planecie.
Więc raczej nie masz wyboru. No ruszaj się. Jasne, jestem gotów. Dawaj mnie pan.
Na arenie świeżo upieczone mięsa.
Ja walczyłem w arenie poprzednio? Chyba nie. Poprzednio grając, nie? Na ten, prowadząc serię.
Jeden z nich skończy jako karma dla psów.
<laughs> Jaka kamera!
Dosłownie.
Woohoo! Co to jest? A, to jest dobre, bo ogólnie mam karabin?
Zaczynamy.
Aha, po PM-ie takim, a ja myślałem, że to karabin ma być.
Go.
No dobra, zobaczymy. Tan, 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 ta-da-da. Jest! Woohoo! No i co? Ha?
Jeden frajer już nie wstanie.
Zginiesz. Dawaj mi swoje PDA, tyle z ciebie zostało. Boom! Anulowałem jego długi. <laughs> Udało mi się. Wygrałeś 1000 rubli. Wiesz, co to jest? Nawet na waciki nie starczy. Mógłbym powalczyć jeszcze? Mów dalej. Twoja ostatnia walka gówno znaczy. Wciąż jesteś tym samym ochłapem, co wcześniej. I żadna szanująca się osoba nie postawi na ciebie choćby magazynka. Jeśli chcesz zarobić konkretny szmal, to musisz jeszcze kilka razy wystąpić na arenie. Twój nowy przeciwnik też przeszedł pierwszą rundę, a jego walka była znacznie cięższa niż twoja. Nie lubię go, jeśli mam być szczery. Za szybko zabija, a widzowie chcą czegoś innego. No więc wyłaź tam i pokaż, na co cię stać. Po tej walce stawki wzrosną. Musisz tylko przeżyć. To wszystko dawaj. Okej. O, mam cię!
Mów, wykończ go.
Uwaga.
A! Zarąbany.
No cóż, już mu się nie da pomóc.
<laughs> Puh.
Rzeźnik.
Dawaj mi swoje PDA. Boom! Tak się robi kurde kasę. A jak? Wygrałem, no dobra. Mów dalej. Proszę, proszę. Widać, nie jesteś wcale taką ciotą, jak się wydawało. Panie, nawet żaden mnie nawet nie drasnął.
Dołączcie.
Pora, żebyś spróbował się w prawdziwej walce.
Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
Staniesz naprzeciwko dwóch gości.
Chronić świat
Na jednego wołają Szwed, a imienia drugiego nie pamiętam.
zoną.
<gasps> O mój Boże, bezimienny z Gothica? Specjalnie ich dobraliśmy, bo się szczerze nienawidzą. Czyli nie musisz się obawiać współpracy z ich strony. Prędzej sobie nawzajem łeb odstrzelą. Dziś mamy dzień ze strzelbą, więc nie pozwól im się zbytnio zbliżyć, bo trzeba cię będzie zbierać po kawałku. Obstawiają 1 do 10, czyli jak wygrasz, to trochę zarobisz. Do roboty! Tak jest. Boom! O kurde, ale żem... O Boże! Ale żem dostał.
Nie stój.
Cyk! O Boże!
To jak rzeź, nie dobij go,
Nie! No to koniec. Dobra, lecimy, nie będziemy się bawić, kotka i myszkę. Cyk, łajzo, ale żem go trafił, nie? Gościu jest 5 kilometrów ode mnie.
Ruszaj się, cholera, nie stój.
Dawaj, strzelamy, cyk. Co to za jakiś rozkrok? Wow! Co? No to fajnie.
Wykończenie.
Kurde, nie!
Dźgnij.
Kurde, nie! Umieram! Nie, nie chcę umierać!
Ruszaj się, cholera, nie stój tak.
Chyba sy jaja robisz.
Ruszaj się, cholera, nie stój tutaj.
Dobra. <laughs> Okej, dobra, lekko w szoku byłem. O, mam go, mam go, ale nie trafię go, co ja kurde jestem?
Spójrzcie, co on wyprawia.
Superman?
Boku go, z boku.
Sam jesteś z boku. Goku, Son Goku, kurde! Ale ja jestem mistrzem strzelania, mówiłem to już?
Dobij go,
No ja... Nie wiem, dlaczego próbowałem <laughs> go zastrzelić bez latarki. Tak już wiedział, gdzie ja jestem, tak samo jak ja wiedziałem. Przynajmniej lepiej bym mógł wycelować, mniejsza.
bojowy.
O, udało się, jeden leży frajer. Tylko gdzie jest drugi? Widzę go. Gościu Afryky jest na tym, na spawnie. <laughs> Chodź, łajzo.
Strzel mu.
Jest! Zarąbani!
Szans.
O ty gnido! Ha! Chryste panie, oni normalnie tą strzelbą to z 5 kilometrów do mnie strzelali. Wow, to było trudne, okej? 3000, wygrałeś oto nagroda. O, dobra, zaraz będę żygał, nie? <laughs> Ile mi z tym zeszło? Gdzie są wszystkie moje rzeczy? Co to jest? Mów dalej. No to teraz spokojnie mogę powiedzieć, że mam przed tobą sobą wojownika, ale ja nie mam w ogóle przy sobie rzeczy. Prawdziwego wojownika. Czas na walkę drużynową.
Do pomocy dostajesz dwóch kotów. Jeszcze nie walczyli, ale to bracia, więc musiałem ich wstawić do drużyny. Na twoim miejscu za wiele bym się po nich nie spodziewał. Staniecie naprzeciw doświadczonego zespołu.
Potrzebuję ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
W tym sezonie mierzą w finał.
Zainteresowani?
Niebezpieczne dranie, mają różną broń, ale jeden używa strzelby automatycznej. O, cudownie. Na jego szczególnie uważaj, powodzenia stary, na pewno się przyda. Tak, ja nie mam w ogóle rzeczy.
W dzisiejszym show bandyci kontra żółtodzioby.
To jakby przez to, że dołączyłem do tej areny, nie? To mi się podoba. Karabin to ja, z karabinu to ja mogę strzelać. Dobra? Gdzieś tutaj był ktoś. Dawaj, umieraj, gnido. Ale żem go trafił. Czy ktoś to widział? Oby nie, bo to wstyd. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Aha, tutaj. O, nie! Zarąbali! Dobra. Ładuj, ładuj, stary. A czy... No, dokładnie. O! Strzelba, gościu ze... Jak on mnie trafił? Dawaj, dawaj, strzelaj. Czemu jesteś taki ślepy? Jak ja krwawię, nie? To już po mnie. Dobra, frajer leży, ale ja jestem... O! Mam bandaże! Mam bandaże, zarąbiście. To mi się podoba. Uwaga. O kurde! O, jest, jest, jest. Jest Łajzol! To chyba... A Boże, swojego zastrzeliłem, dobra. To ja sam jestem tutaj kotem. O, leży jeden, ale frajer ze strzelbą jeszcze sobie żyje, nie? Dostał? Jest, dostał. Chyba dostał. Ta, leży Łajzolec. O, udało się. O, easy. Wygrałem 4000. No dobra, mów dalej. Czeka cię dziś wyjątkowa walka. Nawet wojskowi już o tobie słyszeli. No co się dziwisz? Oni też tu walczą. Wśród widzów jest nawet generał. Kolesie są ze Speknazu, o zajebiście. Albo Omonu. Mają dobrą broń i jak możesz się spodziewać, niezłe pancerze. O, ale nie bój się, przecież nie zostawię cię tak na pastwę losu. Dostaniesz kamizelkę używaną przez tych z wolności, jest lekka, więc nie będzie cię spowalniać. Dalej pokaż im, że stalkerzy to nie jacyś chłopcy do bicia. Powodzenia. A co dostałem? Karabin, ale jakiś taki... O, jakiś abrakan. Dawaj, strzelaj. Taki kurde specjalista. <laughs> Oj, strzelaj! A! Wymiana ognia, śmieciu! <laughs> Jaka zarąbista broń! To jest ten! Wal! Ha! A mam go? A ta dupa, jasne. Dobra, wygrałem, nie? Proste. 6000! Bang. Oh yeah. Mów dalej. Pora, żebyś pokazał, na co cię stać. Powinność schwytała grupę bandytów, którzy sprawiali problemy stalkerom w okolicy Rostoku. Zaskoczyli ich w nocy, więc większość udało się wziąć żywcem. I tak mieli wszystkich stracić, więc przekonałem frakcję, żeby dali im szansę. Jeśli któryś przeżyje, opuści zonę w puszce, co jest lepszym losem niż śmierć tutaj. Nie są zbyt dobrze uzbrojeni, kilka pistoletów, obrzynów i karabinów, ale jest ich 6. Więc się pilnuj do dzieła. Ilu ich jest? Panie, oszalał pan?
Anomalii.
Oh yeah, oh yeah, granatnik gówno. Fujo! Aha, nie mam, nie mogę strzelać. Aha, no to się postrzelałem. Wow, że szok.
Się chowaj, nie stój go, dobij, z boku.
Uwaga, tam jest o, dobra. O, mam jednego frajera. O ile go trafię, to będzie dobrze. O, leci następny, ale też leży. Wiecie, że amunicji mi starczy, ile mam jej? No, trochę mam, na szczęście. <laughs> Co tam, Łajzo, jak tam? A? Fajnie się leży? Na glebie?
Gnij go w twarz.
Wow, jak mi podszedł! Chryste, panie, jakżem dostał. Oho, gościu ze strzelbą, zarąbiście. <laughs> O, dobranoc. Wszyscy?
Sprawiedliwości stało się zadość.
Oh yeah.
Widać, żadnemu z tej szóstki nie była pisana wolność.
Oh yeah, to przeładowanie. No, wolność i swoboda tylko dla mnie. <laughs> Ile kasy? 8000. Jak to, już koniec? Jak to? No na razie. O, wszystko było w skrytce, o Boże, dostałem prawie zawału. No i 66 tysięcy jest, zajebiście, naprawdę, ale myślałem, że wszystko straciłem. Boże, dobra, nie rób se stary jaj, okej. To wszystko, tak? Już nie mogę, brak ci doświadczenia na tę walkę. Co? Tu jeszcze nie koniec? Ale pusta. Czy jest tutaj dookoła coś ciekawego? Pokaż, jest to jakaś skrytka oprócz wyjścia do dziczy. <laughs> No, najpierw chciałbym odnieść te dokumenty. Odnoszę te dokumenty już od któregoś odcinka, nie? <laughs> Taki jestem specjalista. W sumie to od poprzedniego, no ale to nieważne. Tutaj gdzieś jest bar. O, elegancko. Oh yeah. I wszyscy są. O, te.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam.
Stary, jeszcze nic nie mówiłeś, więc o czym ty do mnie gadasz w ogóle teraz? Dzień dobry, witam, witam. Uuu, co tutaj jest? Mhm, ktoś to umie rozczytać? Bo ja nie znam się na... O, na hieroglifach. Dziękuję bardzo za tę O, chlebek! Ja lubię chlebek ogólnie, lubię po prostu piętka, nie wiem, z masełkiem, kurde, elegancko, śmietana czy coś. Uuu, co my tu mamy? Macie tu jeszcze jakieś... O, wódka, no to jest to. Tutaj energia. Wszystko mogę sobie tak wziąć i nikt mi nie sprzeda kosy? Haha, żyć nie umierać. Dobra, panie barmanie, pogadajmy. I proszę bardzo, jaki elegancki ubiór. Czapeczka gazeciarza. A więc, panie barmanie?
Witaj, naznaczony. Masz te dokumenty z instytutu?
Proszę, dokumenty z instytutu.
Ekstra robota, naznaczony. Wreszcie mamy te papiery. Muszę do nich teraz zerknąć i może dowiem się, jak się dostać na północ. W międzyczasie, jeśli brakuje ci pieniędzy, możesz walczyć na arenie. Właściciel nazywa się Arni. Przesłałem ci współrzędne.
Dzięki, ale już skończyłem. Okej.
Dobra.
Bum!
Dokumenty, które przyniosłeś z instytutu, wyjaśniają parę kwestii. Ale wciąż mamy za mało danych, żeby uzyskać pełny obraz. Jest wzmianka o jakimś laboratorium X-18, a opis pasuje do podziemi w Dolinie Mroku. Wygląda na to, że musisz się tam udać i zdobyć brakujące informacje.
Laboratorium jest zamknięte. Potrzebujesz dwóch elektronicznych kluczy. Ja dam ci jeden, ale drugi musisz zdobyć od dzika w Dolinie Mroku.
Mów dalej.
Wszystko, co musisz zrobić, to zdobyć drugi klucz do X-18, dostać się do środka i zabrać drugą partię dokumentów. Pamiętaj, żeby zabrać kombinezon ochronny, bo inaczej za Chiny nie dostaniesz się do laboratorium. A więc jak, zrobisz to?
A, postaram się. Kombinezon Stalkera, boom! Świetnie, będę czekać, chcę się czegoś dowiedzieć.
Hej, naznaczony.
Dobra, dobra, spokojnie, ja tu dostałem coś ciekawego. Jakiś detektor. Niedźwiedź, o proszę bardzo, dziękuję bardzo. Kotleta se założę i założę se też... Gdzieś tu byłem, taką lepszą wersję miałem.
Ciągle żyjesz. Super.
Krwawienie, to może sobie odpuszczę. Dodam mi... No, a chociaż nie, to niech też będzie. Gdzie to było to takie lepsze? To jest to. To niech sobie będzie, okej. Chociaż też mi odejmuje porażenie prądem, ale okej. Detektor elegancki, pokaż, jak to wygląda.
Hej, naznaczony.
Nie mogę już, nie mogę iść? No dobra, no to posprzedaję parę rzeczy.
Jak?
Dawaj, handel, cyk. Czego ja tutaj używam? Dobra, to sprzedam, chociaż to trochę cena jest słabsza, ale to nieważne. Sprzedam to. Sprzedam to i sprzedam to. I tą strzelbę. No ja mam lepszą, no mam lepszą i tyle. Dobra, sprzedaję tę strzelbę. Na Dios, to też sprzedam. Coś tu jeszcze mógłbym sprzedać? O, na przykład Gravi mógłbym sprzedać. Dałem mu to? Co się stało z tym? Aha, uciekło do góry. Fajnie. Podoba mi się to. <laughs> Meduza, czemu uciekasz, Meduzo? Do wody, raz. Znaczy co? Tutaj jest ta kamienna krew, to ja to wywalę. O, proszę bardzo. Następne elegancko tutaj do sprzedania. To detektor echo sobie zostawię, tak na pamiątkę. To jest ten błysk, ale to nie. Świecidełko, może to bym wywalił, nie? Dobra, wywalę to, wywalę. Wydaje mi się, że tamten jeden wystarczy mi. To mi uciekło też. Kombinezon sobie zostawię oczywiście. To sobie wywalę. I chyba to tyle. Wydaje mi się, że to jest spoko ten 9 koła zarąbiście. Wow. Aż <laughs> kombinezon wojskowy, panie, zarąbisty. Ale ja chyba mam lepszy. Ten kombinezon Stalkera jest o wiele lepszy od tego. Dokładnie tak. Co tu jeszcze masz ciekawego, stary? Uuu, o, jakieś tłumiki. Okej, dobra, to ja pohandluję z nim i wykupiłbym wszystkie tłumiki i posprawdzałbym, czy nie pasuje mi może do jakiejś, do której z moich pukawek, albo do karabinu, albo do strzelby. Także handlujemy 80 koła. Panie!
Co tam, brachu, jak leci?
Oh yeah, to jest zarąbiste. No dobra, to zapisuję grę i zobaczymy, który tłumik pasuje. Tylko się ubiorę, bo tak trochę niekulturalnie tak stać w majtolach. <laughs> Dobra, także zobaczmy. Handel, elegancko. Pokaż mi te tłumiki, zobaczymy, który pasuje. To jest w ogóle jakiś WPN addon. Uuu, a nie mam WPN. To jest WPN, o. Dawaj, <laughs> WPN, co? Granite Launcher, co?
Ale nie umiem gadać. Dawaj, wszystko kupuję, dawaj, wszystko po kolei. WPN addon, to też, to też, to też i to też. O, i tutaj też coś jest. NC, <laughs> nie mam pojęcia, co kupuję. O, z tą amunicją miałem problem. Ta literka to takie dziwne U. No właśnie, z tym było problem, trzeba było zmienić. <laughs> I przez to mi gra crashowała, przez takie gówno. Zobaczmy, co pasuje gdzie. To nie pasuje do niczego, to też nie pasuje do niczego. Jak to nie pasuje do niczego? Ej, jak to nie pasuje do niczego? To bo to niesprawiedliwe jest. No dobra, a to też nie pasuje, zarąbiście. O, zarąbiście. Co to za tłumik jest? Odczep tłumik. To był ten? Ars, a nie. Ta, to był Ars. Ars coś tam, okej. A jakbym tak założył to, to jakby jest też Ar... Uuu, zarąbiście. Mogę i do karabinu, i do tego. Dobra, ja bym sobie przyczepił do strzelby, bo z niej najczęściej korzystam, na bliski dystans oczywiście. Tu bym sobie teraz ogarnął. Czy to do czegoś to jeszcze mogę przyczepić? Proszę. Nie, za bardzo? Dawaj. A, szkoda, że tylko jeden tłumik jest. A, albo do tego, albo do tamtego, co? Dziadostwo, panie, co to ma być? No dobra, niech będzie do strzelby. Jak to wygląda w ogóle z tą strzelbą? A mogę poszczelić? Chyba zapiszę grę. Uwaga. O Boże, jaki super dźwięk. A jak mam na przykład karabin? Strzelaj. What the fuck? Wstrzymać ogień. Dokładnie, wstrzymać ogień. Cześć. <laughs> Testuję moją wyciszoną broń. Jestem... Aha. Apteczka wojskowa, zarąbiście. Gościu ma inną ofertę. Nie mam w ogóle tłumików. Co? Jakim cudem? Słucham cię, barmanie? Co ty tutaj gadasz? No? Gościu ma inną ofertę. Okej, to wczytam jeszcze raz. No teraz też ma inną ofertę. Ale tłumików nie ma. Uuu, 55 tysięcy. To jest taki kombinezon, który by mi pomógł, nie? Poradzić sobie w tym laboratorium. Dobra, a jak to mniej więcej wygląda tutaj? Zakradnij się do bazy, spoko, gdzie to jest? Gdzie to jest? Do Doliny Mroku? O kurde. Oj, oj, oj. Dzik. Weź od dzika klucz do laboratorium, wydostań się z bazy bandytów, znajdź wejście do laboratorium. No przydałoby się kupić, no ale może gdzieś, kurde, znajdę, nie? Ten strój, żeby nie wydawać tyle kasy. Dobra, kupię z ciekawości to. Dawaj, kupuj. 26 tysięcy, zarąbiście. Zakładaj. Promieniowanie 90%. Oh yeah. To jest interesujące, ale kurde, 55 tysięcy. Wydaje mi się, że to jest trochę za dużo, nie? I mam 26 tysięcy. No. I to jest lepsze w ogóle od tego, co aktualnie mam. Holy Jesus, okej. <laughs> Tak kompletnie znikąd kupiłem sobie lepszy kombinezon. Nie wiem, czy nie lepiej by było dozbierać sobie do tego całego egzoszkieletu. Nie mam bladego pojęcia. Kupiłem coś za 55 tysięcy i szczerze mówiąc, Nie wiem, czy to był dobry pomysł. O. Mam ten tłumik, kupiłem go. I chyba nie będę kupował sobie lepszego stroju. Myślę, że ten kombinezon Stalkera mi wystarczy. Przyczepię sobie elegancko tutaj to. O, mamy następny tłumik, udało się.
Hej, naznaczony.
<laughs> Nie wiem, czy to wczytywanie gry to nie jest cheatowanie, nie wiem. Wczytuję grę i mam cyk, elegancko. U handlarza zmieniają się te oferty. No i proszę bardzo, mam wyciszony karabin elegancki i mam wyciszony shotgun elegancki, zarąbiście, nareszcie tak. <laughs> Jestem w pełni wyciszony, proszę bardzo. Tu mam wyciszony pistolet, tu karabin, a tu strzelbę, zarąbiście. No dobra.
No i jak idzie?
Zobaczmy, czy coś ciekawego tutaj ma, jakieś zlecenie. Zabij żołnierza, zabij bandytów, zdobądź oko mięsacza, znajdź kotlet. Mam kotlet, ale nie chcę mu dać. Okej, to od niego na razie nic nie będę brał. Chętnie coś tam wezmę, ale na razie to popytam, pogadam z tymi tutaj. Łowca, stary, mam olbrzymi problem. Ja zgubiłem mój karabin rodowy w dziczy. Chciałem odstrzelić kilka pijawek, ale ledwo uszedłem z życiem. Cholera, słuchaj. Jak go odzyskasz, to ci zapłacę. Parę groszy tu zarobiłem i oddam ci wszystko, jeśli tylko mi go przyniesiesz. To pamiątka rodzinna, kapujesz? Przekazywana z ojca na syna, a ja go zgubiłem. Tak się z nim zżyłem, był dla mnie jak część ręki. No dobra, mów dalej. Wszystko ci oddam, tylko znajdź mój karabin, błagam. Zgubiłem go koło tego miejsca, gdzie żyją pijawki, super. Masz współrzędne, uważaj na siebie. Pijawki nie są przyjaźnie nastawione. Dobra, spróbuję znaleźć twój karabin. Nie oszukam cię. Oj, stary, a spróbuj tylko. To nie jest, to jest w twoim własnym interesie, dokładnie. A mogę z tobą pohandlować? Nie. No i elegancko mamy misję numer 1. Tutaj ktoś jeszcze jest. Brom, hik. Szlak by to trafił. Tak, owszem, jestem pijany. Chcą mnie wywalić z powinności, jeśli tę misję też zawalę, wiesz? Ale ja się za dobrze teraz nie czuję, wiesz? Współczuję. <laughs> Potrzebuję zlecenia. Masz coś dla mnie? Potrzebuję zlecenia. Masz coś dla mnie? Broń członka powinności. Może później, okej. A ty co tak się ustawiłeś jak model? Czego chcesz, łysol? Wiesz może o czymś, co przydałoby się kotu? Jeśli jeszcze nie byłeś na arenie, to polecam. To dobry sposób na zarobienie paru drobniaków i udowodnienie wszystkim, na co cię stać. Nie każdy ma jaja, żeby walczyć z kolejnym potworem. Szkoda. Człowieku, jak tylko odłożę kasę na porządny pancerz, to od razu w to wchodzę. Potrzebuję zlecenia, masz coś dla mnie? Zabij zdrajcę. Okej, spoko. Jakiś czas temu razem z innym stalkerem wybraliśmy się w podróż niedaleko z Węglacza. Znaleźliśmy mnóstwo rzeczy, w tym kilka artefaktów, jakich nigdy wcześniej nie widziałem nawet na zdjęciach.
Po co się pakowałem?
A ten sukinsyn mnie wykiwał. Ostatniej nocy wykradł się i schował najcenniejsze artefakty. A potem próbował mi wmówić, że że same zniknęły. Kilka dni temu widziałem jeden z nich u barmana, ale się wkurzyłem. W każdym razie, jeśli dasz radę go znaleźć, przekaż mu ode mnie ołowiane pozdrowienia. A tak przy okazji, może od razu uda ci się dowiedzieć, gdzie jest jego schowek i zdobyć drugi artefakt. Warto, uwierz mi, jestem gotów. Zabij zdrajcę. Okej, dzięki.
Cholera.
To jeszcze jest dwóch ludków. Nie wiem, czy powinienem brać więcej zadań, więc może na razie wezmę te dwa. Bo słyszałem, że jak w tym modzie weźmie się więcej zadań, to gra potrafi się wysypywać, więc na razie sobie odpuszczę. Także w następnym odcinku pójdziemy załatwić Stalkera, znaleźć rodowy karabin, potem znowu weźmiemy zadania i tak to mniej więcej się toczy. Mam tłumiki eleganckie w tych karabinkach. <laughs> Czuję się świetnie. Dzięki temu tutaj są te pijawki. O, oczywiście, że tak. Dobra, gdzie jest ten cały zdrajca? O, tutaj? Rura. Aha, nie, bo to jest związane z laboratorium X18. No dobra, tym będę się martwił w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, no i do następnego. Siema.